O, witam. Tym razem na podnośnik trafił T D M. Jest to bodajże dwa tysiące dziewiąty rok, jak pamiętam. Przebieg obecny sześćdziesiąt jeden siedemset czterdzieści jeden. I co tu robić? Taki pełen serwis, taki podstawowy. Oleje, filtry, świece. Posprawdzać wszystko, posprawdzać T P S-y, posprawdzać synchro. No i przejrzeć wszystko po kolei. Co jak będzie dalej robione, także trzeba się brać za pracę. I tyle, no. Zobaczymy, co tam będzie wychodzić po kolei. Także ja się biorę za demontaż tych plastików, zbiornika. Zaczniemy, wiadomo, od filtra, świec. Tutaj wszystko powymieniamy. Na koniec się odpali motocykl, spuści, wymieni olej, w międzyczasie yy, wyreguluje T P S-y. Te jednego T P S-a plus yy, synchro sprawdzimy. Także dobra, biorę się za rozbiórkę motocykla. No i mamy Yamaszkę troszeczkę rozebraną. Niestety do wymiany świec najlepiej właśnie chłodnicę chociaż z jednej strony odchylić, żeby był dostęp, bo to od góry strasznie ciężko, trzeba by też po, pospuszczać płyny, pousuwać te przewody. Chyba prościej w ten sposób, także płyn też wymienimy. Chociaż sprawdzałem go, niby spełnia parametry, no ale jak już mam spuszczone, także zaleję go nowym. Mam już wykręcone świece. Tak wyglądały te, które były zamontowane. Nie, widać, że nie są stare. Ale jaki przebieg ma, mają, nie, nie wiemy. Choć tu pamiętam, że do motocykla, jak go sprzedawałem, była dokumentacja, ale akurat obecnie nie mam. Także żadne jakieś duże pieniądze, wkręcamy nowo, już mam przerwy ustawione, zaraz je wkręcę. I tak samo filtr powietrza. Delikatnie przebrudzony, nie jakoś bardzo brudny. Wiadomo, pójdzie nowy. No ale dobrze świadczy to o motocyklu. Widać, że jednak faktycznie był serwisowany. Że pokrywa się to nam z tą dokumentacją, którą pamiętam, że była do motocykla. Także zakładamy to wszystko nowe, skręcamy najpierw świecę, później filtr powietrza. Ustawię T P S. Yy, choć nie, na, najpierw trzeba go rozgrzać T P S, później na ciepłym silniku. Ale chociaż sobie podepnę, żeby widzieć parametry, jakie ma T P S. Yy, I tyle, zobaczymy. Także ja się biorę tutaj, trzeba będzie wszystko poskręcać, zalać nowym płynem. I tyle. Dobra, biorę klucz do wytryszny, wkręcam świecę.
Jeszcze troszeczkę i będzie. Jest. Dobra, mamy tutaj skręcone. Druga świeczka. Dobrze fajkę zamontować. O, niech dobrze siedzi tu kap... O, kapturki musi trzeba posprawdzać, żeby były szczelne. Jeszcze poprawić. O. No i dobra, mamy. Mamy świeczki poskładane, chłodnica z powrotem zamontowana. Także zalewamy nowym płynem. No bo ten motor troszeczkę na wyższe temperatury odporny. Mniej się grzeją pojazdy. Także uważam, że warto. Rzadziej chłodnica nam się załącza. Niby jest nieduża różnica w temperaturze, za ten, ale przy motocyklach, które bardzo cierpią na temperaturę, to odczuwalna różnica. Sam kiedyś miałem V F R tysiąc dwieście, to na tym było ok, a na zwykłym, jak tylko się wjeżdżało do miasta, non stop wentylator chodził. Także dobra, trzeba poczekać, aż się odpowietrzy. Zakładamy filterek, zbiornik z powrotem trzeba podpiąć, podpiąć wszystkie przyrządy i odpalamy. Filterek podpisany, także wkładamy. Będzie można wszystko złożyć. Zaraz podpinamy wakuometr. Niech będzie podpięty i zbiornik paliwa. Spróbujemy odpalić. Motocykl odpalony. Tak to wygląda. Ale na razie pracuję na starym, niech jeszcze popracuję, się rozgrzeję, zobaczę na rozgrzanym, ale dobrze nie jest. Rozjechany troszeczkę jest, ale żaden problem, zrobi się. Jak się tylko rozgrzeje, to zaraz wyregulujemy. Tak to nam wygląda. No, nie pokażę na tej skali, ale dobra. Tak widać, tyle różnicy to tłoki działają.
Jeszcze na różnicowym. Praktycznie idealnie. Że jest ustawione, dobra, to teraz T P S. Mamy z T P S-a minimalne napięcie zero przecinek siedemdziesiąt jeden. Już schodzę, to cały czas tam schodzi, delikatnie jak się motocykl jeszcze rozgrzewa. Na zimnym mieliśmy zero przecinek siedemdziesiąt trzy. Zakres jest od zero przecinek pięćdziesiąt trzy do zero przecinek osiemdziesiąt trzy na wo-, na wolnych obrotach. Czyli mieści się i działa nam poprawnie. Jest właśnie o zero przecinek dziesięć, zero przecinek piętnaście. Jest wszystko ok. Pracuje nam tak jak, tak jak powinno pracować. Na, na sali powinno być troszeczkę właśnie więcej, tak w granicach tych zero dwie dziesiąte, dwie setne do trzech setnej więcej. A już tam temperatura jest na silniku. Działa wszystko poprawnie. Dobra, także można wyciągać wszystko i składamy do kupy. Wymienimy olej. No i dobra, dokręcamy wszystkie kluczem. O. No i dobra, mamy dużo już też dokręcone, można odpuścić wszystko i, i opuścić motocykl i zalać nowym olejem. Jeszcze wymienimy płyn w hamulcach. Nie wygląda źle, ale, ale nie pamiętam, czy był, czy nie był w tej dokumentacji wymieniany, że wymienimy na nowy. Zawsze to lepiej mieć świeży jak stary, jak to mówią. Także powolutku i no, najpierw do najdalszego, później ten bliższy zacisk. No i tyle. Choć mówię, płyn nie wyglądał źle, ale parę złotych nie zbawi nas w tym wypadku. A, miałem przeprowadzić diagnostykę, zapomniałem, że ten motocykl jest na kodach błyskowych, także to, co chciałem sprawdzić, nie, nie, nie sprawdzę w ten sposób. Także dobra, wymieniamy płyn i będzie gotowy motocykl.
I mamy Yamaszkę skończoną. Sprawdźmy, jak pali. Bez problemu. Taka, tak paliła, jak pali. To, co miało być porobione, jest porobione, czyli takie przygotowanie do sezonu, czyli oleje, filtry, płyn chłodnicy, świece, płyn hamulcowy jest powymieniane, sprawdzone T P S, zrobione synchro. No i tyle. Że motocykl skończony, właściciel już wie, że jest motocykl do odbioru. Ma go w weekend odebrać kanapa, jak wróci do przycia, będzie mógł jeździć. Przebieg trzynaście dni. Także w fajnym, ładnym, takim oryginalnym stanie i się jednak wszystko potwierdza przy tym motocyklu, że jest dokumentacja, co było robione i wychodzi nawet na to, że tu rożyn był robiony. Także nie ma co się bać, jeździć i cieszyć się jazdą. Przy tym motocyklu moja praca się kończy. Ja się biorę za następny. Do zobaczenia.